Siemanko, jesteśmy w kolejnym odcinku. Ja jestem XDarkDemon, a ze mną jest Xdlisxd.
Siema.
Dzisiaj pokażemy wam, jak przejść Abyssa.
Tak więc ruszamy.
Daj mi H P. Aha, dałeś, okej.
Spokojnie, ty się nie bój.
Przyzwyczaiłem się, że wszystkie potworki mi biorą dziesięć H P.
A ile ci biorą? siedemdziesiąt? Dużo.
No.
Jakby ci brały po te dziesięć H P, to byś sobie mógł tylko biec.
No. Tak robię Knightem.
Głupio, że paladyn ma mało defa.
No wiem właśnie. Chociaż jakoś... Wiesz, kto miał dobrego paladina.
No wiem. Ile on, ile on zrobił?
Ciekawe jak.
sześć czy osiem?
Sześć. On nawet, no, nie umiał Oryksa przejść.
Aha.
Tylko na Snake Pity chodził.
I na sprite'y, nie?
No, nie, nawet Sprite, na Sprite'ach prawie dedał.
Ta.
Póki nie zrobił sobie sześć osiem, to się bał Sprite'ów. Chociaż nie. On głównie chodził na cmentarz i na Snake Pity. Bo kiedyś Snake Pity były wszędzie, dropały ze wszystkiego. To można było sobie tak zarobić. I speed był mało warty, tylko cztery... No, cztery speedy za def.
A teraz są po trzy, nie?
Po dwa.
No. Bo dropił wszędzie ten speed, nie?
No.
I na cmentarzu, i... No. Fajnie, jakbyśmy trafili na drugiego bossa.
No. Fajnie. Ale wydaje mi się, że tu było dziesięć potworów. Wydaje mi się, że no, nie będzie.
Ja chcę White Baga.
Ja też.
I The Blade'a.
Ja ci zabiorę dropa.
Nie.
Obiecuję.
Że zabierzesz?
Nie wiem.
Głupie są te archery.
Nie no i według mnie fajny. Silny jest, bardzo silny, nawet według mnie silniejszy niż Knight. Ale obrona niska.
Yy, fajnie się gra, białe pierwsze, nie?
No.
Yy, fajnie się nim gra, jak masz już yy, Dyboła albo Coral Boła, ale no to też, ale jak nie masz tych rzeczy, to on jest bezuż- bezużyteczny.
I Max Defa. No. Ja grałem z, ze zwykłym T dwanaście e, bowem, to w ogóle dropu nie było.
Dobra.
Dobra, chodź tu i zaczynamy, dasz mi buffa.
Czekaj, bo mam... O, jest. Eee, stój, ja muszę sobie drogę wybrać. Dawaj. White back, chłopie! No na serio!
Tak?
Dblade, chłopie!
Wow!
No czaj!
Bro! Wow! <laughs> Nieźle! Trzymaj.
Jest!
Ale farciarz! <laughs>
Jaki fart! To cały portal cmentery. Tak więc lecimy. Pamiętaj, która jest już runda, teraz będzie druga.
No. Wiem.
Ogólnie jakiś now tutaj jest.
No. Yy, ale on nam nie zabierze dropów.
Przychodzi co do czego, yy, zero dropu.
Najgorzej będzie z ostatnim bossem.
Dla mnie tak, dla ciebie nie.
No nie wiadomo, bo ja jeszcze nigdy nie, nie solowałem ostatniego bossa Archerem. W ogóle od niedawna gram Archerem.
Jak się... Przecież ja jestem tutaj też.
No tak. No jakbyś mi dał buffa, to może bym dał radę.
Chodź, chodź ci dam bufa, bo muszę sobie H P zregenerować. Fajnie, żeby on dednął.
No.
To by było spoczko. To jest która? Czwarta już chyba, nie?
No. A, i chciałeś zobaczyć tego sworda fajnego.
Piąta!
Pomyliłem się. Paralis? Mam coś.
Mam coś.
Fajny sword?
No daj mi.
Speeda ci dam. Bo ja nie chcę.
Mam para atak. Mam para atak.
No to spoko.
Ale to daj mi sworda.
Nie.
Ale fajna odpowiedź.
Nie.
Jest, nie ma go!
Nie.
Z tym też będzie lekko trudno.
I lekko trudno, co to znaczy?
Joch, tysiąc czterysta zebrałeś mu.
No, nie, prawie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt chyba. To potrzebuję chyba około czterdziestu strzałów, żeby zabić ostatniego bossa, albo mniej.
Z buffem.
No. A chociaż nie, nie liczyłem twoich pocisków. Jeśli też będziesz walczył, to nawet szybciej.
No dziwne, żebym nie walczył. A mi z buffa mój sword zabiera najwięcej siedemset.
To i tak dużo.
Ale to jest sword T dziewięć.
Teraz która runda?
Druga teraz. Albo trzecia?
Okej.
Coś koło tego będzie. A za co byś mi dał sworda?
Za life'a.
On jest wart trzy defy.
Od kiedy?
No wejdź sobie na Realm Eje.
Okej, to ja wychodzę z babki i zaraz wbiję na Riamaję.
No nie!
No właśnie.
Ale to później sobie wbij.
Okej.
To skupię od ciebie go za trzy defy.
No może. Jeśli okaże się, że serio tyle kosztuje. Ale ja widziałem ludzi, co kupowali za life'a.
No bo są głupi jacyś.
Nieprawda.
Prawda.
Ja sprzedałem parę swordów za life'a. I to niedawno. Paralis.
Głupie, bo nie...
No czemu go zabrałeś? Tak bym go może zabił. No, jeszcze jak byłem tu. No kurde.
I założę się, że będę miał zero dropu.
Więc założę się, że będę miał speeda.
A nie, masz drop.
Eee, speed.
Ja też speeda mam.
Czekaj, dam ci trochę, no, dobrych itemków.
Czyli śmieci.
<laughs> No właśnie.
Nie no, takie mi przy... mogą być.
A tu moje defy znikają, ale by było. Dobra, idziemy dalej.
Wkurzyłbyś się, nie? Wkurzyłbyś się.
No. Już raz tak miałem, yy, no, na W C miałem full rzeczy i chciałem kolesiowi zdonatować Vita i Visa.
Cztery...
No to odłożyłem atak i T jedenaście Sword. No i one mi znikły.
Nagrywamy już pięć minut i trzecią rundę robimy.
No całkiem nieźle. Chyba zdążymy.
No jak nie, to ile tam? Trzy minuty by się dołożyło do filmiku.
No.
Drugi. Teraz będzie druga.
Czekaj, ty bierz z tej strony, ja z tej.
A środek?
Druga jest najłatwiejsza.
Nie, mi się zdaje, że trzecia.
Nie, trzecia jest trudna. No, że nie, może nie dla mnie, bo ja mam ich na dwa strzały albo na jeden.
Mi druga jest trudniejsza, bo więcej H P mają tamte potworki.
Ale tutaj też leczą się. Więc wiesz, jak grasz na przykład Priestem, to bardzo trudno je zabić.
Chyba że jest już was dwóch, to już lepiej.
No, ale tak na solo, kiedyś solowałem Priestem. Udało mi się solować nawet ostatniego bossa Priestem. Ale strasznie wolno to szło.
A tak w ogóle pytam, jak mnie słyszysz?
No dobrze.
Żeby nie było znowu na odcinku, że mnie nie słychać.
To mów głośno.
Tak może być?
No jasne.
Dobra. A tak?
Nie wiem. Chyba dobrze. Yy, a pamiętasz to o tom, to, to takie o czymś co rozmawialiśmy, co ma być na odcinku?
Ta. A na szczęście...
No właśnie.
Yy, znaczy nieszczęście. Yy, nie wgrałem tamtego. Sprawdziłem. Mowę dropłem, jest!
Speeda, ale super!
Ale nie, zapomniałem, że ja nie gram y, tym. Czekaj chwilę.
Wywaliłeś nowe?
Nie. Mowę będę brał.
Okej.
Będę brał ją. Okej.
Para, tak, nieźle. Idziemy?
Idziemy, idziemy. Mi się zdaje, że zmieścimy się w dziesięć minut.
No na pewno.
A pamiętasz, co mieliśmy robić?
Co?
Yy, jak coś dropniemy?
No wiem.
Za mowę ile bym dostał defów?
Yy, dwa.
Maksimum?
Ma max dwa, bo widziałem dzisiaj, jak handlowałem, że ktoś kupował mnowę za dwa defy. Ale albo to był przypadek, albo mnowa jest teraz droższa niż jeden def.
I chyba to był przypadek, bo jakoś nie sądzę.
Oby tak. Bo mi, by mi się przydały dwa defy. Ja mam już e, pięć speedów i jednego wisa. Wisa sobie łyknę.
Okej.
Masz bufa. Dostałeś bufa?
Tak. Na bossa zostaw, bo na bossie się przyda.
Ale ja, ja mam jeszcze manę do łyknięcia.
Okej. Ale nie bufuj tak... Y, bufuj tylko wtedy, kiedy nie mamy bufa.
Co ja zrobiłem?
Co?
Wypiłem y, manę.
Aha. To fajnie. A czy ty nie zginiesz na bossie?
Bo słabszym gostkiem byłem i nie zginąłem. Ale nie kracz!
Okej, okej. Tylko radzę ci uważać na ten pierwszy paraliż.
Ale jego i tak nie ominiesz.
Ominiesz.
Chyba że staniesz za drugą osobą.
Stań, stań tu na przykład, stań tu na przykład i kiedy przeleci, no, ten pocisk, to dopiero wtedy idziesz ty. Tak ci radzę.
A ja zostanę za tobą.
Okej. Tylko że stoję trochę daleko.
No weź!
No sorry, ale ja nie chcę oberwać pociskami.
A laga mam.
No nie.
Jo! O!